Dziękuję bardzo. Wysoka Izbo, pan poseł przedstawiciel wnioskodawców utyskiwał tutaj, że tak powiem, wielkim głosem, jakby nie pamiętał, co jego partyjni koledzy w minionych kilku latach zgotowali Polakom. Jakaś taka jest moja funkcja odświeżania wam pamięci, więc pozwolę sobie państwu przypomnieć, bo najwyraźniej cierpicie na jakieś zaniki pamięci. Otóż, panie pośle wnioskodawco, czy to aby nie pańscy koledzy w minionych 8 latach dokonali takich oto działań? Podwyżka podstawowej stawki VAT z 22 na 23% miało być na 3 lata, po 3 latach był ciąg dalszy. Podwyżka stawki VAT z 7% na 8% na leki, na budownictwo mieszkaniowe. Podwyżka stawki VAT na nieprzetworzoną żywność z 3% do 5%. Podwyżka stawki VAT na produkty objęte dotychczas preferencjami podatkowymi, czyli na ubranka dziecięce z 8 do 23%, na książki z 0 do 5%. Podwyżka akcyzy, m.in. na olej opałowy, gaz ziemny, alkohol, papierosy. Podniesienie składki rentowej dla przedsiębiorców z 4,5% do 6,5%. Zamrożenie progów podatkowych, proszę państwa, kosztów uzyskania przychodu i kwoty wolnej od podatku, co wobec wzrostu inflacji oznaczało automatyczne zwiększenie obciążeń. Zamiast obiecywanej likwidacji podatku Belki rozszerzyliście jego zakres na zyski z jednodniowych lokat bankowych. A to nie krasnoludki ani nie zielone ludziki, ale wasz rząd, panowie, wprowadził podatek miedziowy dla jednej, jedynej spółki KGHM, która płaci 6,5 miliona złotych daniny dziennie. To wasz rząd wprowadził obciążenia Funduszu Ubezpieczeń Społecznych z tytułu niespłaconych pożyczek. No widzę, że czas mi się kończy. Mogłabym tak do północy wymieniać osiągnięcia waszego rządu. Panie pośle, trochę przyzwoitości, chociaż w minimalnym zakresie, bo tego, co robił wasz rząd przez minione dwie kadencje, chociażbyśmy się nie wiem jak sprężyli, to nawet 10% tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Zapraszam panią poseł Krystynę Skowrońską.